Jeżeli chodzi o rozwój firmy, to oczywiście mamy dwa obszary, można powiedzieć. Rynek krajowy i zagranica. Rynek krajowy jest stabilny i on nie daje już możliwości dużych wzrostów i właściwie głównie trzeba pilnować swojej pozycji i myśleć o tym, że rozwijamy się równo z rynkiem, czyli powolutku dalej. Natomiast głównym obszarem rozwoju, który daje duże możliwości, to jest eksport. I rzeczywiście od wielu lat mamy przyrost eksportu na poziomie trzydziestu procent rocznie. I, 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 i ciągle liczymy na to, że przez jeszcze najbliższe kilka lat ten wzrost się będzie utrzymywał. Tym bardziej, że jesteśmy już zaangażowani w tak dużą ilość projektów, że one pozwalają napędzać kolejne i, i rozkręcać ten eksport bardzo dobrze. To jest właściwie główny obszar, którym, o którym można powiedzieć jako o przyszłościowym, o rozwojowym. Bo oczywiście jest bardzo dużo projektów produktowych, które powodują, że za chwileczkę pojawią się nowe serie produktów, no ale to na razie jeszcze niewiele o tym mogę powiedzieć. Myślimy o utrzymaniu poziomu albo nawet wzroście jakości w hotelach, które mamy. Dbamy o to, żeby klienci się dobrze czuli. Są takie bieżące działania właściwie, o których trudno mówić, że coś jest, to jest coś nadzwyczajnego. Właściwie jesteśmy w chyba sześćdziesięciu krajach, ale to bardzo trudno policzyć, dlatego że mówienie o krajach jest taką trochę, no trochę takim P R-em, tak? Jeśli wspaniale brzmi, mówimy sześćdziesiąt krajów. Oczywiście są kraje większe, są kraje mniejsze, są kraje, gdzie jesteśmy, bo, bo prestiżowo chcemy być. Wartość eksportu przekroczyliśmy w tym roku chyba pięćdziesiąt milionów złotych. To, to, ta wartość to zależy od, od dla kogo, do kogo ona trafi. Ona jednym się wyda bardzo duża, innym się wyda bardzo mała. W branży kosmetycznej to już jest bardzo przyzwoita wartość. Marzy mi się przekroczenie stu w ciągu dwóch, trzech lat, ale czy to się uda, to jest sprawa otwarta, to nie jest takie proste. My właściwie od wielu lat mm, cały czas coś budujemy, tak? To znaczy albo budujemy nowy hotel, albo go remontujemy, albo budujemy nową halę produkcyjną, albo kawałek jakiejś innej mm, przyległości. Właściwie ten rok jest pierwszy, kiedy, bo kończymy, kończymy remont hali mas kosmetycznych, to jest takie duże przedsięwzięcie i właściwie będzie trochę przerwy. Szczerze mówiąc, mimo że rynek jest chłonny i można powiedzieć, że to wszystko nie, nie dzieje się nic specjalnie złego, to ten rok szykuje się źle.
Źle głównie dlatego, że pojawiają się bardzo wysokie koszty dodatkowe. Tak? Głównym kosztem, który się pojawia, to jest wynagrodzenie ludzi, którzy, to, to jest, mamy taki okres, tak, że ludzie oczekują większych wynagrodzeń, trzeba podnosić pensje i to jest poważny element wzrostu kosztów. Drugim takim elementem są, jest na przykład energia, o której mówi się, że będziemy płacili mniej, ale na razie płacimy więcej. To są bardzo duże zwyżki i, i, i trzeba to jakoś umieścić w budżecie. P P K lub P P E, na które my się zdecydowaliśmy, to jest też spory koszt dla przedsiębiorstwa. Chwilowo wstrzymaliśmy dalsze inwestycje. Znaczy nie mamy takiej pilnej potrzeby, żeby szybko coś robić, coś budować. W związku z tym uznaliśmy, że chwilę poczekamy i spróbujemy dostosować się do tych warunków, jakie są na rynku, po to, żeby no, nie popełnić błędu. Kolejna inwestycja mogłaby się okazać błędem dla firmy w sensie finansowo-płynnościowym po prostu. Wzrost kosztów pracy spowodował, że zwolniliśmy kolejne inwestycje. Znaczy nie to, że odwołaliśmy je całkowicie, natomiast zwolniliśmy, przesunęliśmy trochę termin, porządkując nasze, naszą działalność, nasze koszty i naszą płynność, tak żeby w pewnym momencie, kiedy ta inwestycja będzie naprawdę konieczna, móc ją zrealizować.